Siema, dzisiaj będzie takie wyzwanie, będę musiał, tak wiem, dla niektórych to nie jest problem, ale dla mnie to będę musiał osiągnąć 5 gwiazdek. Mam 3 próby. Ja pierdzielę, 2 IQ włączamy. Ale ja nie mogę zgubić policji. No! Nareszcie coś się dzieje. Jeżeli wam się spodoba ten odcineczek, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. A ja do policji mam strzelać, a nie. Czemu wy do mnie strzelacie? Jak i tak zginiecie. <laughs> Ajajaj. Źle rzuciłem. <laughs> Co ja zrobiłem? Muszę wyciągnąć klawisz W. Dobra. Możecie wchodzić na mojego Discorda i tam będzie taka tam będziecie się dowiadywać o odcinkach i będziecie mogli sami głosować, z czego odcinek ma być, więc chyba się opłaca. Chyba. No i napiszcie w komentarzach, czy chcecie z Fortnite live'a. I teraz będzie włączony czat, bo wtedy nie było włączone. Nie mogłem włączyć po prostu. A może tu dawajcie, tu będzie idealnie. Ciupapi munieniu. Pa, pa. Sorry, że długo nie było odcinków, ale jak nagrywałem odcinek, to mi brat wbijał do pokoju i takie rzeczy. Albo coś musiałem zrobić, czy takie rzeczy. Ja pierdzielę. Nejdy rzucamy. I tak nie dorzuci, ale nieważne. Pa, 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 pa. Musiał.
Kumalala, kumalala, kumala sawesta. Ja pierdzielę, jakiego ja mam aima w tym GTA. Jak to nawet tam nie dolatuje. Jak ja sobie biorę ze snajpy, a ja sobie scrolluję, a tu kuźwa nic. Dobra, jest policja wbita. Poczekajcie chwilę. Tam mnie wkurzę. Dobra, najdy test trzeba porzucać. Żeby policja nas nie zgubiła. Jak ja głupi jestem. Dobra, tam najdę rzucimy. Tam dla policji. Nie, nie dolatuje. A jak tam wyrzucić? Oni tam są. Dobra, bombardujemy ich tam. Hehehe, ciupapi munianio. Ajajaj. Jak ja głupi jestem! Ja chcę tu zejść niżej. Kiedy helikopter będzie? <laughs> Ciupapi munianio. <laughs> Podwójne. Ciupapi.
Żyjemy, by umierać. Ja pierdzielę. Kiedy tu policja przyjedzie? No uspokójcie się. Jakie ja mam sesa? Siema. Ale że ja policjanta zabiłem i nic. No, 3 gwiazdki, dobra. Pamiętajcie, wbiję 3 gwiazdki, znaczy 5 gwiazdek i tak. I cel wykonany. Dobra, tu sobie tam strzelimy. I czekamy na helikopter. Siema. Jezu, czy ty uciekasz? Co strzelasz do mnie? Czy... Ale mi muli. Ja pierdzielę. Oni tu sobie przyjadą. Aż komenda się rozbije. Lubi się bawić, raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy. Maluje i sprząta, to mój super kompan. Lubi się bawić, raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy. Skąd mnie strzelacie? Oni są jakieś cheaterzy, bo oni wiedzą, gdzie ja jestem. Patrzcie. Oni mnie od razu laserują. <laughs> Ajajaj. Uuu! Jaki ja zero mam? Dobra. 4 gwiazdki, jest pokczem. Dobra. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to możecie zostawić łapeczkę, <laughs> znaczy napisać w komentarzu hashtag banan. O, słocik. Czemu do mnie strzelasz, lamusie?
O, tam kolejny leci. Niech mi się zregeneruje. No. Tu kolejny leci. Możesz się zatrzymać. Dobra. O, 5 gwiazdek, dobra, pokczamp. Poczekajcie, zrobię screena, dobra. No i nie wiem. Tak, dopóki nie zginę, to skończę odcinek. To nie kończę odcinka. Ja pierdzielę, ale trudno. Kuźwa. <laughs> EPG. Latam sobie tu jak... Co teraz latarkę zaświetlasz? Co, bo nie widzisz w ciemności, to musisz latareczkę zapalić. Co mi tu zlatujesz, sieciu mały? Po co oni tu przychodzą? Gdzie oni są? Jezu, ile oni tego mają? Gdzie on jest? Tu jesteś. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Co? Nie wiem skąd, jak. Dobra. Jeszcze raz przypominam, wpadajcie na mojego Discorda w opisie. Albo w poprzednich odcinkach w opisie. No i co? Myślę, że kończymy. No i co? No.